Cześć, witajcie na moim kanale, ja mam na imię Sebastian, kanał, który oglądacie to Sęki Wióry Dziury, a dzisiaj ciekawy film, ciekawy, ponieważ po nawiązaniu współpracy z firmą Pinocchio Tools przyjechały do mnie dwa ich produkty. Rozpakujemy sobie to i troszeczkę Wam o nich opowiem. Pierwszy z nim to jest właśnie taki zestawik, kątownik z ołóweczkiem, drugi easyliner. Także kamera na stół, rozpakuję i zrobimy sobie kilka linii, kilka sobie rzeczy wytrasujemy, zobaczymy, jak to się sprawdza. Zaczniemy może sobie od tego zestawu, ponieważ ma on również ołówek i przy tym easylinerze również będziemy tego ołówka używać, także rozpakowujemy to. Pierwsza rzecz, jaka rzuca się w oczy, jest to na takiej ładnej podkładeczce M D F, zamknięte, żeby nam ten ołóweczek nie wypadł. I tak oto się prezentuje nasz kątownik. Wykonanie naprawdę fajne. Yy, odkładamy sobie na razie na bok. No i ołóweczek. Weźmiemy sobie kawałek deseczki. To chyba akurat jest dąb. I spróbujemy sobie wytrasować kilka, kilka linii. O. I już mogę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie się to sprawdza. Skalę mamy tutaj od, od jeden do ośmiu do dziewięciu. Do dziewięciu dziesiątka już tutaj nie, nie wchodzi. Bardzo fajnie się trzyma go w dłoni. Czyli wszystkie rzeczy, które musimy wytrasować, bardzo fajnie możemy to yy, zrobić. I teraz przykładowo musimy sobie zaznaczyć, załóżmy dwa centymetry od, od brzegu. Wkładamy nasz ołóweczek w dwójeczkę i przejeżdżamy pięknie. Z tej strony to samo.
I tu mamy dwa na dwa zaznaczone. Produkt ciekawy, na pewno produkt będzie u mnie używany. Również świetna sprawa, jeżeli na przykład chcemy sprawdzić, czy mamy coś pod kątem prostym. Na przykład przykładnicę w strugarku grubościówce również możemy sobie przyłożyć, sprawdzić. Świetna, świetna sprawa. Drugi produkt jest to easyliner. Produkt również fajnie wykonany. Skala tu już jest większa, dziesięć i pół, dziesięć i pół centymetra. Tak to wygląda. Powiem Wam, że jest to naprawdę ciężkie. Także to jest akurat plus tego easylinera. I teraz sobie tak samo tu możemy trasować z jednej strony, z drugiej strony rewelacja. Otwory na tym easylinerze są ponumerowane. U góry mamy co pięć milimetrów, natomiast na dole mamy, jeżeli tu mamy dziesięć, tu mamy dziewięć, czyli zaczyna się od dziewięciu, czternaście, tu już mamy u góry piętnaście i lecimy w dół do dziewiętnastu i tak dalej, i tak dalej. Świetna sprawa. Załóżmy, że chcemy sobie dwadzieścia cztery, tutaj mamy, zaznaczamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć jest obok. Bardzo jest to dokładne. Świetna sprawa. Na pewno będę używał tego przy wielu projektach. Dokładność i wykonanie moim zdaniem rewelacja. Także ja na pewno będę z tego korzystał. I moi drodzy, film powoli zmierza do końca. Ja będę używał, będę testował, będzie brał udział w różnych realizacjach. Jeśli macie jakieś pytania co do tego, zapraszam w komentarzach. Natomiast mam małą niespodziankę, ponieważ e, za jakiś czas Myślę, że do dwóch tygodni e, firma Pino, Pinocchio Tools oraz mój kanał przygotowaliśmy pewną niespodziankę dla Was. E, pojawi się film, który myślę, że rozwieje wszystkie, wszystkie tajemnice, całą tą niespodziankę, którą mamy dla Was przygotowaną. Dlatego warto subskrybować mój kanał, zaglądać na Facebooka, zaglądać na Instagrama. Pewnych produktów pojawi się więcej. Będzie też fachowa wiedza, także warto, warto zostać na kanale. W tym momencie kończymy. Ja dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Jeżeli Ci się podobało, to łapka w górę. Zapraszam na swoje media społecznościowe, na Instagrama, na Facebooka i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!